Unboxing kalendarza. Dobry vlogmas. Magdalena, ja nie mam nic dla ciebie. To jest the sweetest. Witam Was, kochani, już w trzecim vlogmasie na moim kanale. Pierwsza rzecz, od której zaczynamy, to są paznokcie. <laughs> Sorry, że Wam tak pokazuję, ale akurat ten paznokieć mi się złamał i wyobraźcie sobie, że już tak naprawdę się złamał, że się boję, że go nie uratujemy, ale mam nadzieję, że go uratujemy i złamał się akurat dzisiaj. Akurat dzisiaj idę na paznokcie. No ale dobrze, że nie wcześniej, bo tak to by już totalnie odpadł, a mam nadzieję, że on dotrwa, zanim tam dojadę. I tak, powinnam wyjść za niecałą godzinkę, a mam jeszcze kilka rzeczy do zrobienia. Chciałabym jeszcze otworzyć dzisiaj kalendarz adwentowy. Ogólnie ja otwieram kalendarze adwentowe na TikToku, na shortsach, więc możecie sobie wejść w te krótkie formy i tam znajdziecie wszystkie unboxingi. Natomiast dzisiaj Wam pokażę trochę taki backstage, więc też zobaczycie na żywo, jak to otwieram, tylko będę zwrócona bardziej do telefonu. No i chciałabym to otworzyć przed wyjściem, ale zobaczymy, czy zdążymy. Mam też kalendarz adwentowy dla psa, więc też bym Wam pokazała, ale to już nie wiem, czy szczerze nie po powrocie. Natomiast mamy dzisiaj trochę rzeczy do załatwienia, więc będzie fajnie, bo to takie przyjemne rzeczy, nic niefajnego. A wieczorkiem jedziemy do Madzi i będziemy robić coś też fajnego u Madzi. Więc tak, mam nadzieję, że dzisiejszy dzień Wam się spodoba. Więc ja lecę się zbierać i widzimy się za chwilę. Nagrywam właśnie na TikToka unboxing kalendarza, a Wy będziecie tutaj widzieć taki backstage. Patrzcie w ogóle, jak to wygląda. Tutaj telefon, tutaj lampa i tutaj jeszcze Wy. Otwieramy już czwarte okienko w kalendarzu adwentowym. Dobra, guys, nie mam czasu, trzeba szybko. Czy to jest bronzer? Ej! Fajnie. Ej, to jest chyba jednak róż. Bo ja wiem, że blush to róż, ale czy blush nie mówi się też na bronzer? Szczerze nie mam pojęcia, ale to wyglądało totalnie na brązowy kolor, ale jednak jest takim różowym. No ja dalej nie wiem, ale to jest chyba serio róż. No i taka akcja, guys, taka akcja szybka, że to jest chyba róż faktycznie, <laughs> ale ja dalej nie wiem, ale strasznie mnie to denerwuje, że patrzcie, to się cały czas tak otwiera. Wiecie co, ja bym to jakoś sprawdziła na twarzy, ale wolę tego teraz nie robić, bo serio musimy za chwilę wyjść. Ale patrzcie w ogóle, jak to dziwnie się, dziwnie się nakłada na tym. Dobra. <laughs> Na dwie kamery, ale naprawdę jest ładne. Czekajcie, zobaczcie sobie bardziej pod światło. Czekajcie, o. Ładne. Nie wiem, czy to tak widzicie w kamerze, na pewno to dobrze wygląda w telefonie, ale ładne, naprawdę ładne i to wcale nie jest takie złe, więc yy, spoko, no, będę testować, będę używać, bo akurat mam mało. Mm, dziwnie jest jedyne co zapakowane, trochę kojarzy mi się z takimi kosmetykami dla dzieci, ale okej. I w ogóle jak zapytacie, czemu jestem w piżamie, pod TikToka. Pod TikToka, ale już się przebieram i lecimy na paznokcie świąteczne.
Hello guys, melduję się już po paznokciach. Tak wyglądają. Jeszcze wam pewnie potem nagram jakieś z bliska, ale piękne są, piękne są. Jestem szczęśliwa, natomiast słuchajcie, mamy już godzinę czternastą. Yeah. W ogóle zmieniłam, bo kiedyś wam pokazywałam, że chodzę do salonu, teraz chodzę do takiej dziewczyny prywatnie i jestem o wiele bardziej zadowolona z efektu. Jest taniej, naprawdę dużo taniej. E, tak, więc taka zmiana. I jedziemy teraz do pracy mojego taty. Jak pewnie wiecie, mój tata nie żyje. E, I tak, jedziemy teraz do starej pracy mojego taty, bo co roku dają nam prezenty takie na święta, w sensie taką dużą paczkę słodyczy, więc to jest mega sweet z ich strony, bo już tak od kilku lat nam dają. Jak ktoś nie wie, może tutaj trafił i nie wie, to mój tata niestety nie żyje od kilku lat i, i tak, ale w jego pracy o nas pamiętają i dają nam zawsze słodycze na święta, więc jest to mega sweet, bo właśnie zawsze była taka tradycja u nich, że co roku dostawaliśmy słodycze, no i podtrzymują to, mimo że mojego taty już nie ma, nie? E, więc jest to mega sweet i jedziemy tam odebrać tą paczuszkę, natomiast mam tam czterdzieści minut drogi, czterdzieści minut drogi, ale z domu mam tam jeszcze dalej, więc jedziemy stąd. Ehm, tak, no obyśmy nie stanęli w jakichś ogromnych korkach i jak będę wracać, to mam nadzieję, że nie stanę w tragicznych korkach, bo już będzie piętnasta. Ten czas nam tak leci, a jeszcze mamy dzisiaj kilka fajnych rzeczy do zrobienia, więc nie przedłużam, lecimy dalej. Hi guys, wyobraźcie sobie, że ostatni raz z wami rozmawiałam o czternastej, prawda? Wiecie, które, wiecie, która jest teraz? Prawie szesnasta. I już jest ciemno, i jest taka mgła, masakra. Było takie ładne słoneczko, jak byłam w aucie. No, ale tak, chcę wam pokazać te słodycze. To jest paczka, którą dostajemy. Zarąbista, no nie? Ogromna. No tak w sumie to Adrian dostaje, bo w tej pracy rodzice dostają, znaczy no, osoba, która tam pracuje, e, dla dziecka, które nie skończyło osiemnastu lat. No i Adrian jeszcze nie ma osiemnastu, więc to jest dla Adriana, no nie? Ale jakby to jest dla nas. I... <gasps> Oh my god, so many things! Jak ja kocham słodycze! Okej, zrobię, zrobię wam unboxing e, prawdopodobnie w domu, bo... E, ale otworzyłabym już tą czekoladkę. Nie, może nie będę otwierać. Zrobię wam unboxing w domu, bo to jest ogromne i nie mam wam jak pokazać, plus jest słabe światło. A zapytacie mnie, gdzie ja teraz jestem? Pod Galerią Krakowską. I zapytacie mnie, czy jestem insane, że w grudniu przyjeżdżam do Galerii Krakowskiej o godzinie szesnastej. Jestem, jestem, nie jestem poważna. Ale to mimo wszystko jest najlepszy dzień, bo przyjechać tutaj tak w weekend albo w piątek, to, to już by było crazy. Więc mam nadzieję, że dzisiaj, dzisiaj jest ogólnie czwartek, że nie będzie tak źle.
Ale mamy w planach wejść, mam ja, ale wyjdziecie ze mną, e, kupić mały prezent dla mamy na Mikołajki i chyba tylko dla mamy, bo tak szczerze ja jakoś nie obchodzę Mikołajków i nie kupuję sobie nigdy z nikim prezentów, więc ja wolę święta i wolę na święta komuś coś kupić i, i tak dalej, więc zrobię chyba tylko malutki prezent dla mamy i spieprzam stamtąd, bo nie mam ochoty tam być, ja już mam dzisiaj dość, ja już nie chcę, więc kupujemy mały prezencik dla mamy na święta, what, na Mikołajki. Eee, i chyba uciekamy. No jeszcze musimy kupić coś słodkiego do Madzi. Wychodzę już finalnie z tej galerii, mam dość, byłam tam godzinę i kochani, tyle chyba mi wystarczy. Kupiłam, kupiłam, więc jestem tego... Czekajcie, z tego jestem zadowolona. Mam e, dla mojej mamy mgiełkę za czterdzieści dwa złote one są, więc uważam, że mega fair. Mam mgiełkę dla mamy i mam mgiełkę dla siebie oraz balsam dla siebie, więc ja, guys, nie powinnam nigdzie wychodzić, bo ja tak rozwalam pieniądze, ale za osiemdziesiąt złotych duża mgiełka i duży balsam, kto by nie skorzystał? Więc wzięłam, wzięłam waniliową, bo zawsze Nastka mówi, że ona jest zarąbista i ona ładnie pachnie, więc, więc wzięłam, bo było tyle, tyle zapachów, ale również tyle ludzi, że powąchałam różne inne zapachy, ale żaden, żaden mi nie został tak w pamięci jak ta wanilia, więc wzięłam tą wanilię, dla mamy też tak bezpiecznie, no i spędziłam tam godzinę. Ale kupiłam też cynamonki dla mnie i dla Madzi, natomiast zostawiłam je i ja je odbiorę. Tak, dobrze słyszycie, jestem w Galerii Krakowskiej, więc mogłabym je już ze sobą wziąć, ale nie, ja po nie wrócę później, bo teraz słuchajcie, jadę do mojego chłopaka, jadę sobie trochę popracować, więc pewnie nie będę wam tego nagrywać, bo jeszcze dzisiaj nie pracowałam, a muszę, mam trochę jeszcze do zrobienia. E, potem pewnie coś zjemy i potem jadąc do Madzi, po drodze jest Krakowska, więc po prostu przyjadę tu jeszcze raz, odebrać te cynamonki i potem do Madzi. To jest inny level po prostu starania się, bo bałam się, że one się zrobią niedobre, jak je wezmę ze sobą. A panie mają miejsce, żeby je przechować i żeby one były dalej świeże, pyszne i tak dalej. Tak, lecę, widzimy się potem. Bye! Chcesz się przywitać?
Mogę się przywitać? To poczekaj, bo ja teraz y, mam pomysł.
Zestresowana?
Nie, tylko wymyśliłam coś.
Co? Jaki masz pomysł? Jaki?
Y, Czy masz nagrywanie już?
Tak.
Dobrze. Dzień dobry, Vlogmas.
Ale nie ma ciebie jeszcze, czekaj.
Dzień dobry, Vlogmas.
Dzień dobry.
Poczekajcie.
Co ty chcesz przynieść?
U mnie jest tak, że grzeczne dzieci dostają prezent przedmikołajkowy.
Nie, nie, nie przyjmuję tego.
Tak. Tak.
Ja nie mam dla ciebie prezent. Nie, Magdalena, uciekam.
To jest drobiażdżek. To jest drobiażdżek.
<laughs> Uciekam.
To jest w ogóle niezobowiązujący prezent, bo się nie umawiałyśmy, więc to jest tylko taki umilacz.
Nie!
To jest taki zestaw na y, słodki y, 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 jakiś świąteczny wieczór. Proszę.
Magdalena, ja nie mam nic dla ciebie.
Proszę!
Dziękuję, no dziękuję bardzo, ale ja nie mam nic dla ciebie.
Bardzo proszę. Miałaś dostać po ciężkiej robocie, y, ale dostaniesz przed ciężką robotą.
Mm. Thank you so much, ale ja nie mam dla ciebie prezentu.
You're welcome. I know you deserve it.
Magdalena, wystarczyło mi powiedzieć.
You deserve it. Przyniosłam ci. Co ci miałam powiedzieć? Ej, mam dla ciebie prezent.
Tak.
Kup mi to. Nie.
Nienawidzę wszystkich ludzi, którzy robią mi prezent i mi o tym nie mówią. Nie no, jesteś the sweetest, ale ja, w takim razie ja ci dam na święta. Oh my god.
Bo Mikołaj też słyszał, że czegoś kupiłaś za...
Nie, Magdalena, jestem zła na ciebie aktualnie. Zabiję cię, przysięgam.
Ale to jest specjalnie niezobowiązujący właśnie, żeby ci nie było źle. Zobacz.
Właśnie jest mi źle.
Nie ma ci być źle, ma ci być dobrze.
Jak Łukasz mi też zrobi prezent, to już go zabiję podwójnie. <laughs> Love it. Pierwsza.
Pomyślałam, że wszyscy od ciebie dostali, to żebyś ty też dostała.
To jest... Tak, to prawda i pasuje do moich paznokci.
True.
Prawda. Mikołajek.
Ale widziałeś jaki?
Milky. Pisko.
Aha.
Nie jadłam takiego.
I know. Bo to nowość.
Magdalena, to może po pojedziemy jeszcze do galerii, jak kupię dla ciebie.
Nie. <laughs> Nie mamy czasu.
Z żurawinką jak dzisiaj.
Widziałam na vlogach, że Liptonka pijesz i to taka mi się wydała właśnie taka zimowo.
To prawda. A to możemy zjeść dzisiaj?
Proszę cię, to są twoje.
Bardzo je lubię, bardzo je lubię.
Tak sądziłam.
Oh my god! My
Bo mówiłaś, że za mało kupiłaś.
god! Ale ładny! Mega ładny. Bardzo mi się podoba. Thank you. Będę z niego piła kakao.
You're welcome.
Ale jaki chudy. Skinny, taki z figurą.
No to kakao, tak wiesz, przedświąteczny on jest.
Ale fun. Nie, fajne, bo ma taką figurę. Widzisz? Widzisz jego figurę?
Tak, kupiłam go.
Thank you so much.
You're welcome.
Ale zabiję cię kiedyś. To, mogłaś, mogłaś mi po prostu powiedzieć, kupię ci prezent.
Nie.
I wtedy ja bym wiedziała, że kupujesz mi prezent.
Nie.
A ja mówię, że ja nie obchodzę Mikołajków.
Nie, to jest... Ale to jest prezent przedmikołajkowy. To jest first of all. A po drugie to jest zapłata za ciężką pracę, którą za chwilkę będziemy wykonywać, jak się wreszcie do niej weźmiemy.
No właśnie, bo wam nie mówiłyśmy, ale idziemy robić ee, pokój salonowy. Salon.
Pokój salonowy.
Pokój salonowy.
Witam na salonach.
<laughs> Witamy tutaj.
Są moje salony.
Będziemy robić, mamy choinkę. Nice. I będziemy ją stawiać gdzieś tu.
Mhm.
Dekorować i będziemy wszystko dekorować. E, zaczynamy.
Globalna zmiana.
Jak się cieszysz? Jak myślisz, kiedy skończymy?
Hello. Obstawiam pierwszą. Za każdym razem, jak się widzimy, to ty obstawiasz dwie godziny, a kończy się na pięciu. <laughs> Więc jeżeli dziś ty założyłaś pięć godzin, to się skończy na siedmiu, ośmiu.
A jest dwudziesta pierwsza?
Pół do.
dwudziesta trzydzieści. Dobra, ja obstawiam, że skończymy yy, dekorować za trzy godziny.
Z ubieraniem choinki, wsadzaniem jej na pal, owijaniem lampek.
Tak! Tak! Tak.
A a.
Która jest godzina? Jaki mamy update?
dwudziesta trzecia czterdzieści dziewięć.
Jej! Czy choinka jest gotowa? Nie! Ale mamy gotowe jedzenie. Madzia zrobiła.
Mam
I wygląda pysznie. Wygląda tak. Zobaczcie. I tu są cynamoneczki.
grzanki góralskie.
Si. Perfekcyjnie to wygląda wszystko. Idziemy jeść, a potem idziemy jeszcze ogarniać choinkę, a potem idziemy jeść cynamonki, aż będzie noc.
I teraz możemy ustalić, kto miał rację z godziną.
Nie ja.
A jeszcze foteczki.
Jeszcze musimy zrobić zdjęcia.
To myślę, że nawet może ja się pomyliłam i ta pierwsza to było zbyt pozytywne, bo w dwie godziny nie masz szans, że w godzinę nie ma opcji, że my zrobimy choinkę.
Yeah, yeah, tak.
Zjemy zdjęcia i znowu zjemy.
Yeah.
Nie masz szans. Trzecia.
Yeah. Yeah. Będzie dobrze.
Miał być wieczór, wyszła nocka.
Yeah, jak zawsze. Guys, jakbyście nie zauważyli, to w końcu robimy choinkę.
To jest godzina?
Godzina pierwsza trzy.
Musimy być liderkami.
Spałam druga w nocy. Rano mamy czwartek.
Dzień trzydziesty trzeci. Zbliżamy się do końca.
Już się popłakałam, już tyle będzie ze zdjęć. Jakbyście się zastanawiali, to zmieniłam wygląd.
Wygląd. W międzyczasie był fryzjer, kosmetyczka i medycyna estetyczna.
Więc myślicie, jak sobie poradził? Perfekt.
Chirurg. Jest trzecia. Ile tu jesteśmy?
Nie.
Trzy plus cztery plus dwie.
Siedem.
Nie, poczekaj, od dziewiętnastej jest godzina do dwudziestej, potem są cztery godziny do północy i plus trzy godziny, osiem godzin.
Tak.
Jest, jest trzecia. osiem godzin. osiem godzin.
osiem godzin robiłyśmy choinkę, kilka ozdób i kolację.
osiem godzin. I, i kolacja. osiem. I nie skończyłyśmy jeszcze wszystkiego.
Yeah.
<laughs> Masz brokat wszędzie.
Jest masakra, guys.
I ja już nie wiem, czy to jest twój rozświetlacz, czy na przykład tu z bombek nie masz.
Yeah. Może być i tak. Musimy tylko dać znać, że
Tak.
że sobie radzimy.
O, serce mnie boli. Te flaki na serce masz.
Jakbyście... Jakbyście chcieli zobaczyć nasze ładne zdjęcia, to znajdziecie je na Instagramie.
Jakbyście chcieli kiedyś ozdabiać moje mieszkanie, to tego nie róbcie.
Nie. Ja. Okej. Pa, idziemy teraz zrobić totalnie niepozwane zdjęcie na miniaturkę. Robimy taste test cynamonek w końcu.
Którą pierwszą?
Piernikową.
Piernikową.
Tak. Mamy i piernikową, i klasyczną. Dobra.
Mhm. Mega dobra. Nie robi.
Ja chcę już klasyczną.
Okej. Mega dobra. Traktujemy to jako podwieczorek, śniadanie, drugie śniadanie,
Mm, ciężko powiedzieć.
kolację. Co się je po kolacji? Nic najlepiej, nie? A przed śniadaniem się coś je?
Ale niektórzy nie pracują w nocy, a my akurat pracujemy.
No tak, no tak. Dobra.
Dobra, tym bardziej, że była kupiona tyle godzin temu.
Tak. A jest dalej taka sprężysta, taka nie zeschła się w ogóle.
No. Wyglądamy, jakbyśmy były po jakiś nie wiadomo czym. Takie zmęczone i byłam z tego trochę cukru.
Uuu.
Ale taka prawda, kochani. My tu ciężko pracowałyśmy osiem godzin. <laughs>
Ej, to jest w sumie dniówka.
No, to jest nienormalne.
Zdecydowanie jesteś osobą, która się zajmuje słodkościami, a ja wytrawnością, bo ja też to lubię.
Mm. Lubię to.
No tak, bo wieczór Victoria's był off camera.
O, prawda, wy nie wiecie. Ja wtedy nie miałam kamery.
No. Właśnie sobie to uświadomiłam, że...
Ja tego zapomniałam o tym.
Mhm.
Pierwszy raz jak byłam u Madzi na mm, niby dwie godzinki <laughs> i wróciłam w nocy, mm, to był show Victoria's Secret. I przyjechałam do Madzi i Madzia robiła awokado z jajkiem i kanapeczki, mm, a ja przyniosłam babeczki. I teraz było tak samo, że Madzia zrobiła tę trawną część, a ja przyniosłam słodkie.
Hmm.
Więc umiemy się podzielić, jeśli chodzi o jedzenie. Kolejna impreza tematyczna wkrótce.
Już jest w planach.
Mhm. Sobie.
Jesteś autem czy człowiekiem, Macia?
Właśnie o tym myślę. Minę zażenowania Daniela, który to ogląda.
Ja nie wiem jak wy, ale ja dzisiaj jestem autem, więc Macia jest człowiekiem.
Jezu. Jak, jak, jak...
A i ogólnie my naprawdę pijemy tylko herbatę, my nie piłyśmy alkoholu, bo ja jestem serio autem.
A wręcz pijemy tak naprawdę napar by Andziaks.
Prawda.
No, znaczy piłyśmy.
Tak.
Już się skończył.
Same dobroci. Guys, ukradliśmy Madzi kalendarz. A tak naprawdę to stoi za mną, ale otworzymy dzisiaj Madzi kalendarz. Patrzcie, ma taki fajny z Isany od swojego chłopaka. Teraz wszyscy mówią wow. Okej, czyli dzisiaj piątek.
Piąteczka. Mhm.
Jaką byś chciała?
Kiwi. Bo tylko taka wiem, że jest, innych nie patrzyłam na spoilery.
Kiwi. Okej. Nie, nie patrz jeszcze.
Nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę.
Wydaje mi się, że tej nie miałaś, ale mogę się mylić. Nie miałaś jej?
Uuu, nie.
Wygląda ładnie. Dzisiaj patrzyłam na nią, jak właśnie czyta, czytałam z tyłu.
Do włosów normalnych, delikatnych i cienkich, czyli exactly do moich. Patrzę, bo ja sobie nie spoilerowałam.
To nie patrz.
No nie patrzę, nie, nie widzę.
<laughs> Taka herbatka. Czy to jest y, czarna czy biała? Tego nie wiem.
Bo to jest sto procent naturalna.
A tak, to by były kalendarze Madzi. Bo nam pozwoliła. A teraz nie.
Ale nie oddam.
A teraz y, pokażę Wam, jak to tutaj wszystko wygląda. O, i muszę szybko, bo nie ma baterii.
Mm.
Znowu. No i tak, widzimy się w kolejnym vlogmasie. Dajcie znać, jak Wam się podobało. My się bawiłyśmy fajnie.
True.
See, i powiedzcie, czy Wam się podoba choinka. Bo my jesteśmy zakochane. Tak. Tak. Czy chcesz coś powiedzieć? Ja ci odebrałam wszystkie.
Nie, bo tak nie, właśnie nie chciałam, ale ja ci się i tak wcześniej wcinałam, więc mówię, dobra, już teraz ci się nie będę wcinać, bo ja mam tendencję, niestety.
Wszystkie.
Bardzo dziękuję za pomoc.
A ja dziękuję, że mogłam to nagrać. Dla Was.
Yy, wymiana barterowa. Świetne interesy z panią.
Skończona współpraca.
Tak.
Zobaczymy się jeszcze kiedyś może.
Być może? Nie no, będzie, bo będzie tematyczny wieczorek.
Tak.
Kolejny.
W styczniu.
Znaczy tu drugi, ale dla nas trzeci.
Tak. Tak.
Tak.
Tak. Widzimy się w kolejnym vlogmasie. Bye!